Paczka. Witajcie, ja nazywam się ELI LPS i dzisiaj zaprezentuję Wam nowe LPS-y, które sobie zakupiłam. Sobie sekundę. Zanim jeszcze przejdziemy do LPS-ów, pokażę Wam dodatki, jakie przyszły razem z nimi. Taki oto telewizor Barbie. Uważam, że będzie ok do LPS-ów. Jest trochę większy, niż sobie wyobrażałam go w realu, ale jest wciąż git. Taka oto lornetka. Mam taką samą, jak widzicie, z tyłu. Oraz taki pontonik. Z gratisu dostałam jeszcze trzy figurki. Takie dwa małe kotki i takiego dużego różowego kotka. Jest on w trochę słabszym stanie, ale wciąż mi się bardzo podoba i bardzo za niego dziękuję. Teraz przejdźmy do zamówionych przeze mnie LPS-ów. Pierwszy z nich no taki piesek. Nie wiem, czy to tak jest w tych modelach, ale mu nie odbija się główka. Wszystko się obraca, jest dobrze, ale odbija się. Możecie mi powiedzieć, czy tak powinno być, czy jakoś do wymienienia powinien iść. Jest taki oto struś. Tutaj ma różne plamy, ale nic, czego nie da się naprawić. Jest naprawdę moim zdaniem przepiękny. Uważam, że nie mówi się o nim za dużo, a powinno. Po prostu jeden z piękniejszych LPS-ów, jakie posiadam. Oto taki misiu. Po prostu jest przepiękny. Ładniejszy, niż sobie go wyobrażałam w ogóle, że będzie w realu. Po prostu, nie wiem, bardzo rzadko go gdziekolwiek widzę. Przecież ja niedawno dowiedziałam się o jego istnieniu, a żałuję, bo jest przepiękny. Dosłownie niedoceniony LPS numer 1. Taka oto freteczka. No, zawsze chciałam mieć fretkę w kolekcji i w końcu mam też taką piękną, co jestem zakochana w niej. I ostatnim LPS-em tego sprzedawcy jest taki tabby cat. Jest przeuroczy, naprawdę, o, zakochałam się w nim. Jakby nie był moim priorytetem w zakupie, ale jak już go dostałam, to po prostu miłość pierwszego wejrzenia. Za wszystkie LPS od tego sprzedawcy zapłaciłam 80 zł, co uważam za uczciwą cenę. Ich stan na pewno odpowiada temu, jak się umawialiśmy. Bardzo się cieszę, że wszystkie trafiły do mojej kolekcji.
I teraz Wam jeszcze pokażę od innej sprzedawczyni, no po prostu perełkę, mój pierwszy oryginalny pop. Shorthairka 126, jeśli się nie mylę. No patrzcie po prostu na nią. Piękna jest, no. Ma tutaj jakieś zadrapania, zdarcia, no ślady użytku po prostu, ale jestem tak szczęśliwa, że ją mam. Kosztowała mnie ona 100 zł, co uważam, patrząc na to, po ile ona chodzi, za bardzo dobrą cenę. Jakby... Jestem się bardzo cieszę, że ją mam. Jest wisienką na torcie mojej kolekcji. I to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnych filmikach. Bye!